Pytanie, no nie wiem właściwie do kogo tutaj, bo...
Proszę zadać pytanie, a my się określimy.
Więc chodzi, chodzi o taką rzecz. Dlaczego odstąpiono od projektu budowy y, tej ulicy, czyli estakady y, y, przez ulicę Południową, Północną i te zejścia? To wszystko było opracowane już w osiemdziesiątym roku, miało być robione. Wiadomo, stan wojenny nas tutaj, jak to się mówi, zastał i odstąpiliśmy od tego. No, warunki takie się stały, prawda, były takie. I chodzi o to, że w dwutysięcznym roku te plany zostały zatwierdzone już, znaczy się opracowane raczej, przepraszam. W dwa tysiące trzecim także były potwierdzone i w dwa tysiące czwartym także. Te plany są już wykonane. To kosztowało dużo na pewno pieniędzy i my czekamy po prostu cały czas. Jeżeli chodzi, bo całość mojej działki, ja się nie przedstawiłem, Jan Drzymalski.
My? No właśnie.
Całość mojej działki, Jan Drzymalski.
E, jeszcze raz. Pan, pan Jan Drzymalski.
Całość mojej działki po prostu zabiera planowana ulica. Proszę panią, i teraz tak, ani budować, ani remontować. Czy rozbierać, nie wiadomo. Cały czas jest bałagan i to bałagan stworzony nie przez mieszkańców, tylko przez decyzję. Nie wiem kogo, bo na pewno nie decyzja miasta, bo to na pewno zarząd dróg tym dysponuje. Jak można ludzi tyle lat trzymać w takiej niepewności, ja się pytam. Jak to ma wyglądać, ta nasza gospodarka? Poza tym, dlaczego nie estakada, nie estakada, tylko tunele?
To jest pierwsze pytanie. Dlaczego tak?
Ja obawiam się, że te tunele będą podlewane pod tam tego, no nie wiem, jak to będzie wykonywane, ale co jest taka możliwość, a tu na w planach jest estakada. Ja mam te plany tutaj, jeżeli ktoś ciekawy może zajrzeć. To są właśnie takie pytania. I ile jeszcze będziemy czekali?
Dobrze.
Ja podejrzewam, że to jest po prostu, jak to się mówi, następne sześć lat na wykonanie nowych planów, następne dwa na zatwierdzenie planów, czyli najbliższa perspektywa to jest osiem lat. Więc co ci mieszkańcy mają robić? Czy budować, czy rozwalać? Moje pytanie.
A dwa były pytania.
Proszę Państwa, zacznijmy od sprostowania tego, co mogłoby tutaj, wrażenia, które mogłoby powstać. Pan wspominał o jakichś projektach z lat osiemdziesiątych czy dwutysięcznego roku, czy kolejne tam pan daty wymieniał. Otóż wytłumaczmy to i powiedzmy jasno, nie powstały w tamtym okresie żadne dokumentacje kompletne, które mogłyby stanowić podstawę do wykonywania prac drogowych. Niech pan to schowa, ja widzę, że pan ma kawałek papieru, to pięknie, ale to naprawdę nie jest żaden dowód w sprawie. Otóż w latach ubiegłych studiowano temat budowy takiego połączenia drogowego i powstawały różne koncepcje. Pan inżynier, który tutaj wprowadzał nas w problematykę budowy obwodowej północnej, może Państwu wytłumaczyć, jak ogromna przepaść jest między projektem koncepcyjnym, zwłaszcza w budownictwie drogowym, a dokumentacją, która może być podstawą do wykonywania prac. Zatem zapewne w latach siedemdziesiątych, kiedy budowano obwodową zachodnią, bo tą obwodową trójmiejską, czy obwodnicę trójmiejską, jak najczęściej mówimy, drogowcy nazywają czasem obwodową zachodnią, wtedy również zaczynano myśleć o dalszym ciągu tej, tego połączenia od obwodowej północnej. Więc nie przeczę, że mogły być jakieś szkice, jakieś przymiarki we wczesnych latach osiemdziesiątych. Jeśli chodzi o lata dwutysięczne, to mam już tutaj pełną świadomość, bo uczestniczyłem w tych pracach. Były zlecane na Politechnikę Gdańską właśnie takie studia przestrzenne, studia dotyczące wytyczenia drogi z uwzględnieniem tych wszystkich okoliczności, które niestety w ciągu dwudziestu paru lat od poprzednich przymiarek zaszły, bo przecież te nasze miasta, Gdynia, Artemia, Rumia, Reda ciągle się rozwijają, powstaje nowa zabudowa, powstają nowe sytuacje związane chociażby z eksploatacją źródeł wody pitnej, w pobliżu których pan o tym nie wspominał, bo nie mówił pan o przebiegu przez sąsiednie gminy, ale tam też mamy przecież problem, tak, problem takiego poprowadzenia trasy, żeby nie uniemożliwić eksploatacji złóż wody pitnej, które tam się znajdują. No krótko mówiąc, te studia, które były przeprowadzane w latach osiemdziesiątych, niestety nie są aktualne i nie mogą być w żadnym stopniu podstawą do obecnie prowadzonych prac. Natomiast te prace z początku lat dwutysięcznych <clears throat> wykonywane przez Politechnikę Gdańską na zlecenie, jeśli dobrze pamiętam, powiatu wejherowskiego, te studia oczywiście już są znane zespołowi projektowemu i w jakiś tam sposób w ich pracach wykorzystywane. I to jest odpowiedź na, na, na tą kwestię, co z tymi opracowaniami sprzed lat. Natomiast pan się pyta, jak długo czekać. No to rzeczywiście jest trudne pytanie, zwłaszcza że jak chyba zauważył pan, dotyczy, dotyczy ono przedsięwzięcia niezwykle kosztownego. I to tutaj ja powtórzę jeszcze raz tą kwotę, która zdaje się padała w wypowiedzi pani Gruszeckiej.
To jest najmniej licząc inwestycja rzędu miliarda. W związku z tym w oczywisty sposób to nie jest inwestycja, którą może na siebie wziąć Gdynia, ani nawet ten zespół miast obejmujący Gdynię, Rumię, Redę, ewentualnie te powiaty, które są również zainteresowane, powiat wejherowski, powiat pucki. Państwo na pewno pamiętacie historię trasy Kwiatkowskiego. Było tyle szumu, że Gdynia podejmuje się budowy trasy Kwiatkowskiego. No i udało się tą trasę zrealizować, ale proszę Państwa, trasa Kwiatkowskiego kosztowała ćwierć miliarda i dostaliśmy siedemdziesiąt pięć procent wsparcia z Unii Europejskiej. Teraz mówimy o inwestycji, która będzie kosztowała co najmniej miliard, a może półtora miliarda, tak? Tego dokładnie nie wiadomo. I nie ma żadnej pewności co do możliwości uzyskania wsparcia ze środków europejskich. A zatem co my robimy? Robimy tak, staramy się osiągnąć taki etap przygotowania tej inwestycji, ażeby można było przekazać tą inwestycję do realizacji Państwowej Administracji Drogowej. Uważamy, że ta droga ma znaczenie grubo wykraczające poza granice Gdyni, wykraczające również poza granice tych gmin i powiatów, przez które przebiega w dalszym ciągu. To nie jest kwestia ważna dla Gdyni, to nie jest kwestia ważna dla Gdyni, Rumi i Redy, to jest kwestia ważna dla całego województwa pomorskiego, a jeżeli weźmiemy pod uwagę intensywny tutaj w lecie przecież ruch wakacyjny, ruch wczasowiczów na Półwysep Helski, to możemy śmiało powiedzieć, że jest to droga o znaczeniu krajowym.